Cześć, nazywam się Sebastian Wasilewicz i zapraszam na florystyczne inspiracje. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak wykonać bukiet wiosenno-wielkanocny. Jak wiosna, to w roli głównej tulipany. Zapraszam serdecznie. Do wykonania dzisiejszego bukietu wykorzystam trzydzieści tulipanów, przepiórcze jaja, patyki szaszłykowe, piórka, reblon, sznurek ozdobny oraz narzędzia. Nożyczki, nożyk florystyczny, cążki do drutu oraz pistolet z klejem na gorąco. Przystępuję do pierwszego etapu. Jajeczko przepiórcze będę chciał zamontować na patyczek szaszłykowy. Miejsce klejenia zamaskuję piórkiem. Jajeczka mamy już nabite na patyki szaszłykowe. Odłożę je w tym momencie na bok i przystąpię do ułożenia naszych tulipanów. Jednym ze sposobów sprawdzenia, czy tulipany są świeże, jest wykonanie takiego ruchu. Charakterystyczny szelest mówi nam o tym, że tulipany są świeże. Przystąpię najpierw do usunięcia uszkodzonych liści za pomocą nożyka florystycznego na tak zwaną obrączkę. Odcinam uszkodzony liść i tulipana mamy gotowy. Przystępuję do ułożenia naszych tulipanów techniką spiralną. Bukiet związujemy, wykorzystam do tego reblon. Następnie nad dłonią delikatnie ściskamy i owijamy. Miejsce wiązania maskujemy ozdobnym sznurkiem. Nie pozostaje mi nic innego, jak zamocować nasze jajeczka pomiędzy tulipany na różnych wysokościach. Jedne wyżej, drugie niżej. Bukiet wiosenno-wielkanocny gotowy. Mam nadzieję, że moja propozycja przypadła Wam do gustu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i pamiętajcie, twórzcie, trenujcie i inspirujcie. Cześć!